Przy zachowaniu środków ostrożności odbyła się sesja Rady Powiatu.
Sesja była konieczna dlatego, że dokonywaliśmy zmiany budżetowej i to jeszcze w pozycji, gdzie chodzi o zarządzanie kryzysowe, czyli ma to związek bezpośredni z sytuacją, która niestety w naszym kraju panuje.
Nie czuł się pan dzisiaj zagrożony na sesji?
Nie czułem się zagrożony. Byliśmy wyposażeni w odpowiednie maseczki, a także lateksowe rękawiczki.
Maseczki dość charakterystyczne. Skąd taki pomysł?
Maseczki otrzymałem od przyjaciół z samorządu bolkowskiego na potrzeby tylko i wyłącznie Rady Powiatu. Są to maseczki uszyte przez wolontariuszy. Wiem, że przez panie z Bolkowa. Bardzo gustowne, osobiście bardzo mi się podobają. Nie nawiązują w żaden sposób do tego, co się dzieje, dlatego mi się podobają.
Przygotowania na następną sesję, sesja online czy maseczki?
Najprawdopodobniej będzie to sesja online. Zapoznałem radnych z komunikatem wojewody, który dopuszcza taką możliwość. Też wiemy, że trwają prace nad zmianem, zmianą ustawy o samorządzie nie tylko powiatowym, a także i gminnym i wojewódzkim, gdzie będzie dopuszczona taka właśnie możliwość procedowania, taki tryb sesji.